Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce Zielonka. Od miliona, od złotówki do miliona. W dzisiejszym odcinku zaczniemy pracę, tutaj już mamy wrzesień, pracę właśnie takie, zasiejemy tutaj pszenicę na tym kawałku całym, a tamten kawałek zostawimy na warzywa. Trochę pieniędzy już mi poszło, bo musiałem pług kupić, bo tamto pole wymaga zaorania. Więc tamto kawałek zostawimy na warzywa, a tu całe pole pszenicy. Może coś jeszcze się na wiosnę dokupi, to może coś innego, ale zaczynamy, odpalamy tutaj sprzęciora, sprawdziłem wszystko ustawione i możemy działać. Co tam u was? Poczekaj, tam muszę trochę to przyciszyć, widzę. Bo to tak się drze troszeczkę. Poczekaj, to nie to, nie to, nie to. To nie to. Przyciszyć troszkę, bo się za dużo, za bardzo drze to wszystko. O Jezu, zwiększyłem jak ostatnio. Dobra, teraz będzie trochę inaczej. Dobra, no tak jak tutaj mówię, zaczęliśmy tutaj siewy. O, dojeść tutaj ładnie do kraja, ale mijaka już robisz. Na sad mijaka już robię. Dobra. Widać, że w tym środku pole też takie proste jest. No dobra, no to jedziemy tutaj. Zetorkiem. Ogień, ogień, tam już pole pokoszone, pszenicy tam pełną przyczepę, żebym nazbierał trochę tej przyczepy, powiem, ładnie sypło mi z tamtego kawałka. Więc nie ma co czekać, gramy na precyzyjnym rolnictwie oczywiście. Ładnie ten zetorek Prestar wygląda, tam będę musiał poprawić tego mijaka, bo tak też zasiałem dziwnie. Dobra. Dobra, tutaj wapienko musiałem dać. No nie było wyjścia, musiałem wapienko tutaj dać, bo wapna brakowało, musiałem wypożyczyć. Tutaj do tego, żeby to porozsiewać. Sprzęciora, bo na razie nie będę kupował, bo to nie ma sensu, lepiej wypożyczyć niż wydawać tyle tysięcy, a nawet z tej podstawki, bo nic jeszcze z ModHuba nie wrzucałem do tej wersji gry, do tego save'a, no to więc to tam za dużo tego no nie mam do wyboru, mam podstawki same i dodatki wszystkie, więc dużo wyboru maszyn nie mam, ale to zobaczymy, może coś dorzucimy. Dobra, robótka ładnie idzie. Ja tak szukałem, gdzie sklep jest, a sklep mam pod domem. Patrz, tak można się urządzić. Ogólnie nigdzie gospodarstwa sobie nie budowałem, więc no i tak zostało.
Może jakbym sobie gdzieś wybudował to gospodarstwo gdzie indziej, ale jakoś nie chce mi się. Tak chcę zacząć tak jak ten, a później się z czasem przenieść najwyżej. Z czasem jak ten będę potrzebował, to się gdzie indziej się wybuduje i tyle tam. No nie będziemy teraz szukać terenu, specjalnie będę jak tak podstawka daje, takiego tego się trzymamy. Fajnie, Zetorek fajnie się prezentuje. To chyba za szybko idziemy, zmniejszę bieg, bo trochę coś za szybko jedziemy. O, teraz bardziej daje po garach. Dobra, co tam u was słychać? Tutaj widać, że już pogoda się zrobiła taka zimowa, wam powiem. Zimowa za oknami. No ale cóż my poradźmy, mamy listopad przecież tak standardowo. Ale powiem wam, że naprawdę non stop śnieżek padał, ale co to, jakbym chwilę poleży, zaraz deszczyk będzie padał, jutro już deszczyk nadają na poniedziałek, więc... Dobra, damy tak, będzie też w miarę, żeby gdzieś to, żeby to pole szybko ogarnąć. No z tym siewem to trochę tego zajdzie, bo to jest kawał pola. Więc raczej, tak jak wspomniałem, dużo długie odcinki to nie będą. Tą chwila, moment trochę pokażę wam, bo to lepiej wam się ogląda, jak widzę. Dziękuję za łapki, za komentarze pod ostatnim odcinkiem tutaj z tej serii. No to wstecznie jedzie wolno. Dobra, tam przeżyjemy. Tak, to trochę do dupy, ale to dobra. Ale jedziemy dalej z koksem, więc ogarniemy trochę, ile się uda, tyle się uda. Później przeniesiemy się na orkę. Będziecie wrześniową orkę widać, bo to zaoram już sobie po prostu na zimę. Więc ja tak szczerze wam powiem, to ja nie wiem, co to będę nagrywał, to raczej te pierwsze sezony będą tak szybko leciały. Więc no co no na razie działać, mam dwa pola, może jakieś jeszcze się dokupi. Ja bym raczej chyba na wiosnę, nie wiem, tutaj raczej będę chciał posiać warzywa. Mam też siewnik do warzywa, zobaczę ten kombajnik, co tutaj mam, no to więc mam czym robić. Na start to idziemy w te warzywa, no po prostu tam zrobimy jakieś kilka pasków każdego rodzaju i będziemy sobie testować. Czemu by nie? Raczej tego dużo nie będę sypał, no bo jaki to ma sens siać, znaczy tego, bo to nie ma sensu większego. Lepiej pomału trochę nasiać tego i zobaczyć, jak to będzie opłacalne. Raczej opłacalne to jak to będzie sypało. Raczej na pewno jakąś fabrykę będziemy musieli kupić, no bo bez fabryki to raczej chyba nam się nie uda tutaj jakoś dobrze wyjść na tym. Właśnie nie wiem, musiał popatrzeć, jaką fabrykę mamy, na czym się bardziej skupić. Ale zasieję na próbę wszystkiego, zobaczymy, jak to fajnie wyjdzie. Jak wyjdzie fajnie, no to najwyżej pójdziemy w jakiś rodzaj tych warzyw bardziej opłacalnych. Będziemy tutaj zarządzać, będziemy przerabiać na jakieś zupy, czy na jakieś konserwy, czy jakieś inne rzeczy tam, co tam się nam co nam będzie potrzebne. Ale to się okaże.
No dobry, fajny siewniczek na start. Duże ciągniczki, tutaj też nic nie zmieniałem w tych maszynach. Mówię, jak taki jak na start dostaliśmy, taki my poróbmy, później się po prostu pozmienia. Raczej no tu są sporo hektarów tutaj jest, więc no to nie ma się co dziwić, taki ciągniczek to jest potrzebny, niepotrzebny, potrzebny, niepotrzebny, potrzebny, niepotrzebny. Takie duże dwa, ale zawsze już są do przodu, dłużej z nami zostaną, bo to raczej nie będę chciał jakoś się bawić długo małymi maszynami, to już są już takie sporawe maszyny, więc elegancko. Można więcej możliwości. Można bardziej się skupić, ale no cóż, tutaj zboża na tym polu zasiejemy, żeby chociaż mieć dla kurek to zboże. Oczywiście mamy kurki, jeść im dałem, jajka już produkują. Więc tu też się nie będę w jakieś tam animale coś tam się bawił, raczej jedziemy tak jak podstawka proponuje. Tam nie będziemy się bawić jakieś ten wymyślane tamte, bo wkurzające po prostu nieraz niektóre te mody są, a tu i tak musiałem od nowa serwer zacząć, bo miałem problem, żeby tamten stary odpalić. Po prostu był już, jak go odpalałem, był z modami z młodego na gospodarstwie i coś zaczął bugować i nie mogłem go w ogóle odpalić. Mówię, tak się nawkurzałem, mówię, mody pousuwałem, a to nie coś odpalić w ogóle, mówię, zajebiście, mówię. No i musiałem usunąć ten zapis save'a i od nowa go uruchomić. No i wtedy działa. A tak to za cholercie nie chciał działać. Dobra. Jedziemy, no jakoś idą nam te siewy. Mogę przyspieszyć oczywiście, bo więcej może pociągnąć ten ciągnik. Możemy wyższy bieg dać, będzie szybciej. Będzie szybciej zasiejemy, bo to jest kawał pola, jest trochę do siania. Dajemy, jak fabryka tyle chce, tyle dajemy. Szybciej zrobimy o te 2 km czy 3 będziemy jechać, zrobimy szybciej. Czy po prostu tą orkę rozbić na październik, tutaj te siewy dzisiaj zrobić? Chyba tak zrobimy. Jedno pole na odcinek ogarniemy, no bo co innego tutaj możemy. Drugi odcinek będzie z orki najwyżej i tyle. No też tak myślę, chyba tak będzie najlepiej. No tak to nie będę miał co nagrać później. O Jezu, nie to mi się klikło. No nie będę miał co nagrać. To pole zaoram i to zostawiam na wiosnę, więc chyba w październiku nagramy orkę tutaj tego pola, tam już pług jest kupiony. Więc takie krótkie odcinki na początku muszą być, muszę jakoś je podzielić, żebyście mieli co oglądać, żeby też się nie nudziły.
W ten weekend i tak, i tak dostaliście sporo tych odcinków ode mnie. Chyba 3 odcinki, jak nigdy. No jeden odcinek rozbity na dwa, to fakt jest z młodego na gospodarstwie, no i zielonkę dostaliście. No i teraz dostaniecie zielonkę tak samo, ale to na tygodniu wam puszczę, to nie wiem, czy w środę zielonkę wam dam. Czy w środę chyba wam dam tą zielonkę, albo we wtorek. We wtorek wam dam tą zielonkę, żebyście mieli na wtorek. No i będziecie mieli wieczorem, puszczę wam po południu, bo raczej do szkoły jesteście w pracy, więc wam po południu tą zielonkę wydam. A z młodego na gospodarstwie czekajcie na weekend. Będę musiał dogryźć teraz ogólnie nie mam też tyle czasu, żeby siedzieć nagrywać, aczkolwiek jeszcze trochę chyba będziemy musieli się pożegnać z nagrywaniem. Będą ważniejsze sprawy, więc no będzie trzeba coś z czegoś zrezygnować, ale to zobaczymy dopiero. Jeszcze na razie nagrywam. A czy nie będzie trzeba rezygnować, nie mam bladego pojęcia. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko mi się poukłada. Na razie idzie w dobrym kierunku. Więc no więc co. O, już zjechałem. Dobra, tak przejedziemy, bo nie będę teraz już tak kombinował, bo już tutaj tak zjechałem, zagadałem się. I tak wyszło tak do dupy, dobra. Albo kabel sobie poprawiałem od mikrofonu. Oj, powiem wam, że no naprawdę coraz ciekawiej się zapowiada to wszystko. W Sejmie tak samo ciekawe twarze zostały wysoko ustawione, więc zajebiście życzę wam naprawdę ciekawego życia w tej Polsce. Bo to dramat, ale tam nie będziemy poruszać takich tematów, bo nie jesteśmy politykami, tylko jesteśmy zwykłymi, prostymi ludźmi, którzy sobie grają farminga. Tyle im chociaż zostało z wolności, że mogą sobie pograć jeszcze, bo później jeszcze trochę i nie będziemy mogli w ogóle nawet pograć. Komputery będą B. No. No ale no, lud chciał, tak wybrał. Cóż ja wam mogę poradzić na to? Młodzież jak młodzież, nie wie, jakie decyzje podejmuje, później takie skutki są. A no cóż, musimy żyć dalej. Ajaj. Tak szczerze, to mi się nie chciało zasiadać i nagrywać w ogóle nic, no ale mówię, nagram wam, żebyście mieli chociaż z tej mapy zielonki, cokolwiek, a z młodego nie wiem, czy dzisiaj mi się będzie chciało jeszcze siedzieć nagrywać, muszę zobaczyć, co tam jest. Zielonki wam ponagrywam, chociaż ten na poniedziałek, a resztę to nie wiem. Jak będzie mi się chciało, to wam nagram, jak będę miał chwilę na tygodniu też, bo mi się jakoś dzisiaj nie mam weny tak siedzieć i mówić do was. No ale cóż poradźmy. Więc cóż możemy poradzić.
A naprawdę widzę, że wyświetlenia fajne robicie, więc za to wam dziękuję. Oby subskrypcji jeszcze do 500 subskrypcji, żeby mi wbiło, no to by było fajnie, ale raczej nie dobijemy w tym roku już, no bo na razie się nie zapowiada, nawet 400 jeszcze nie mamy. Brakuje nam 9 dokładnie subskrypcji, bym te 9 poprosił, ale no nie da rady, nie spełnicie tego po prostu mojej prośby takiej. No cóż mogę wam poradzić. YouTube mało mnie promuje, byście subskrypcje zostawiali, stali widzowie, co mają mnie zasubskrybowani, tam oglądają, no, oglądają, a i nawet większość ludzi bez subskrypcji mnie ogląda, właśnie to jest bez subskrypcji by mogło mi zostawić tego subika, co wam to szkodzi? A jak wam się podoba moje dzieło, co robię, to poprosiłbym, zostawcie mi tą łapeczkę fajną i subika fajnego. Ja będę miał motywację, żeby dalej nagrywać. No bo jak człowiek ma motywację, to nagrywa, jak nie ma motywacji, to nie będzie nagrywał, no prosto i logicznie. Mamy już 13 minutę, no to ładnie nam schodzi z tym sianiem tego pola. Może zdążymy do 20 minuty zasiać to pole. Co można powiedzieć o na tej mapie? Jeszcze tej mapy nie zwiedzałem, mam nadzieję, że trochę kiedy w wolnej chwili pojeździmy, pozwiedzamy, popatrzymy co i jak. Jak nie, to inni youtuberzy będą po prostu tam pokazywać mapę, tam co zerknijcie. No taką prezentację mapy wam robić, no nie chcę mi się tak szczerze robić. Zobaczę, ja sam sobie nie chcę robić po prostu, wiecie, takiego do przodu, bo chcę sam być zaskoczony, jak jakieś fajne rzeczy się znajdą, czy co tam, czy jak tam. Może w wolnej chwili sobie kiedy pojeździmy. Jak nie będę miał co robić, to sobie odpalimy, pojeździmy tutaj po tych dróżkach, popatrzymy, jak te mapy wyglądają, jak te laski wyglądają. No i tam co te i te całe budynki, te modele nowe, no a moderzy teraz co robią polskie mapy, to mają teraz z czego ciągnąć takie fajne budynki. Tą stodołę, co tu miałem, to ją sprzedałem, bo stwierdziłem, że raczej ona i tak bezużyteczna będzie dla mnie. No. Więc tutaj będę musiał jakąś halę sobie postawić na te sprzęty, tak żeby stały pod halą, a nie na zewnątrz. Ale co zobaczymy. Ta, bo mówię, ta stodoła fajnie wygląda, ale aczkolwiek ona bezużyteczna jest, no bo nie masz jak tam się zmieścić, tak szczerze, to na małe gospodarstwo. Aby jeszcze była ta przejazdowa, to jeszcze paliwa, ona nie była przejazdowa, ona tylko widziałem w jedne wrótne się otwierały. Fajnie ten model wyglądał, ale może gdzieś na jakąś model, na polską serię, taką małymi maszynkami, dosłownie jakaś na snopki czy na cokolwiek się przyda ta stodoła, bo raczej ja jej nie wykorzystam. Więc szkoda, żeby mi stała i pieniądze zabierała, więc ją sprzedałem. Popatrzę jeszcze, może też jeszcze jakieś pola dokupimy na wiosnę. Jak będzie.
A pieniążki na razie mam. Zobaczymy, jak tam z tymi będzie warzywami. Jak tam będzie wszystko, zobaczymy. Tam warzywa muszę zobaczyć, kiedy dokładnie się sieje. A teraz zobaczymy, kiedy my te warzywa mamy w ogóle do siania. Powiedzcie mi, tutaj wchódźmy, to nie to. Kalendarz, kiedy możemy buraki, czyli możemy zaczynać od kwietnia dopiero siewy. No dobra. Od kwietnia możemy dopiero siać, tak jak razem sorgo. Tak, możemy buraki, ziemniaki, soję, kukurydzę. Czy w kwietniu będziemy mieli po prostu siewy, ale teraz widzę, że od wiosny jest poustawiane, bo tak to jeszcze tutaj wcześniej, a może i tak było. Tu bawełna, ale bawełny raczej chyba nie będziemy się bawić, ale zobaczymy, o. A przykopał trochę, obciążenie jest. No dobra, ale fajnie tam. Więc w kwietniu na pewno będę musiał przewinąć do kwietnia i będziemy siewy tam warzyw. Posiejemy trochę tych warzyw, zobaczymy, jak to będzie ładnie wyglądały te tekstury, co i jak tam. Może jakieś pole jeszcze na wiosenne zboże się dokupi, żeby posiać, więc... No zobaczymy po zimie, jak te pieniążki będę stał, czy jeszcze tej pszenicy trochę nie sprzedam. Bo raczej dla kur to tej pszenicy tam mam, to powinno mi starczyć. A ile ja tej pszenicy wam nakosiłem? Zaraz wam powiem. Pszenicy mam 13 tysięcy litrów, więc ła. To kury tyle nie zjedzą przez całą ten, jak tam zobaczę, jak tam będzie im ubywało, raczej powoli będzie to szło, to na pewno sprzedamy tą pszenicę, wywieziemy zimą, żeby mi tyle nie stało tej pszenicy niepotrzebnie. A po co, po co? Jak mi tam ze 6 ton mi będzie starczyło, żeby do następnych żniw. O, ludzie. To jeszcze ile można kasy zarobić na to przez zimę. Gramy na normalnym poziomie, nie będziemy na łatwym grać. I tak łatwo mamy, bo zaczynamy z jakąś sumą. Nie odejmowałem tej sumy, bo wiadomo, potrzebną, a taki jak pług teraz się przydał. Czy do nawozu będzie trzeba maszynę do nawozu kupić, by trzeba tą siewkę do nawozu kupić tam jakąś. No bo czymś będzie trzeba nawóz posiać tak samo, a nie masz czym na start, więc no to takie na podstawę maszyny pozostawało. Może zobaczę, czy jakąś halę mamy fajną, to może halę by się postawiło w dobrej cenie, zobaczymy. Dobra, mamy już 18 minutę, ładnie mi to schodzi. Ładnie mi to schodzi. Może uda nam się w tym, długi odcinek, długie pole to jest, hektarowe pole to jest długie. Hektarowe pole długie. No i fajnie.
Tu raczej chyba tym siewnikiem to możemy bezorkowo chyba jechać, ale nie jestem pewny. Ma tam bronę wirnikową, to nie wiem, czy się nadaje ta brona wirnikowa do bezuprawy bezorkowej. A to farming jest, to nie wiem. Zobaczymy, raczej powinno się udać siać. Chyba. Bym musiał zobaczyć. Dobra. Fajny zestawik, fajnie te wszystkie dźwięki są. Giants jednak jak chce, to potrafi coś zrobić dobrego. Nie wiadomo, tu wszystkich modyfikacji, tylko te podstawowe modyfikacje, które posiadam, co tu popobierałem, żebym miał coś na start. Tak, żeby już trochę ulepszyło tą rozgrywkę. No i na razie fajnie to wszystko wygląda. Jest 16, a ciemno za oknami, to mi się chce już spać normalnie, dosłownie. Położyć się i leżeć tylko. Chyba zaraz nagram i sobie włączę telewizor, jakiś serial będzie sobie leciał, ja sobie będę leżał na łóżku i oglądał go. Bo chyba raczej ten odcinek nagram i nie chcę mi się więcej nagrywać dziś. Do następnego weekendu powinienem wam zdążyć ponagrywać tam młody na gospodarstwie i tyle. Tam i tak będę musiał chyba jeszcze trochę poogarniać. A zresztą zobaczę, może mi się zachce, jeszcze nagram, ale to może w następnym tygodniu wieczorami usiądę raptem parę minut, to nagram 20 minut odcinka i będę miał przygotowane. Tak teraz tutaj na odcinku zakończę ten siew, to tylko orka mi zostanie, to i może jeszcze za czym zmienię save'a, to po prostu zostawię na tym save'ie, jeszcze na tym, ponagrywam, a zobaczymy, jak mi to nie będę nic ciekawszego robił, będzie mi się chciało, to sobie usiądę tam 20 minut, będzie nagrany kolejny odcinek. No i mamy już 20 minutę, więc wyjdzie długawy ten odcinek, ale aczkolwiek chcę tą pracę skończyć na tym odcinku, żeby była skończona. Albo i nie chcecie już oglądać, dobra. Zakończę ten odcinek, już 21 minuta jest, dam sobie spokój, ja sobie tutaj dokończę poza odcinkiem. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce Zielonka od złotówki do miliona. Pozdrawiam.